Dobry Polsko. I nie tylko. Czekajcie. Pyknę sobie tego pana. I już wam mówię, co następuje. Film z Wielkiej Soboty, druga część. Chcecie? Czy nie chcecie? Bo jest gotowy. I ja za pomocą telefonu mogę go wrzucić. Bo jest gotowy już na serwerze, tylko czeka na publikację. I nie wiem, czy go dzisiaj wrzucić, czy jutro, czy może przytrzymać was do weekendu. Wczoraj byłem, taki miałem leniwy dzień, dużo czekania rano, później dużo czekania w południe, ale udało mi się coś nakręcić i będę w tym filmie, zrobię z tego dłuższą produkcję i będę w nim mówił o konkursie. Konkurs, powiem tylko tyle, że do wygrania kasiura, a dokładnie euraski, żeby nie było, że nic nie dam z siebie. A więcej to się dowiecie w swoim czasie, jak skończę film i tam trochę o tym mówię. No i konkurs się odbędzie, jeśli będą chętni. Na takiej zasadzie. Jeśli będą chętni, mogę powiedzieć, że do wygrania dycha, a dokładnie dwie piątki. Są dwie rzeczy do zrobienia, czyli będą dwie nagrody. Nie ma pierwszych, nie ma drugich, trzecich miejsc, jest tylko jedno miejsce. Znaczy dwa miejsca, no bo dwie nagrody. Także, no nic, więcej w tej produkcji, którą zrobię, jak będę miał czas. Może dziś, może jutro, może na weekendzie. Jest mi to trudno określić. I to chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć dzisiaj w tym krótkim filmie. Jedziemy do Londynu, znaczy pod Londyn. Z panelami podłogowymi. Może też będzie jakiś film z tego. Zobaczymy. Dobra. Także dajcie znać, czy chcecie konkurs? Nie będzie to trudny konkurs. Chyba. I czy chcecie film z Wielkiej Soboty, część druga. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa.